Na wstępie chciałem was przeprosić, że we wtorek nie było odcinka, ale nie wiedziałem, co nagrać, więc sorki, zapraszam do oglądania.
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Siemaneczko, witam was w nietypowym i dość krótkim odcineczku na moim kanale. Dzisiaj sobie wspomniemy, dlaczego dostałem bana na MultiRPG. Ale to wszystko po kolei. W poniedziałku na wtorek grałem sobie w nocy i farmiłem sobie pieniążki na import-eksport, ponieważ na drugi dzień miała być licytacja pojazdów odebranym graczom po oczyszczeniu kont. Z racji, że już byłem zmęczony, skończyłem farmić te pieniążki około czwartej w nocy. Na drugi dzień chciałem sobie wejść kilka minut przed osiemnastą na serwer. Po osiemnastej miała się odbyć ta cała licytacja. Nagle patrzę, zostali zablokowany na tym serwerze przez Suwi. Nie wiem, co się stało, patrzę, kiedy się ban kończy. Ja nie wiem, co się stało, patrzę, kiedy się ban kończy i nagle widzę dwa tysiące... Nagle patrzę, że ban się kończy dwa tysiące trzydziestego roku, trzydziestego pierwszego grudnia o godzinie dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Co taką pierwszą myślą pomyślałem, to jest ponad dziesięć i pół roku. Myślałem, że to pomyłka, więc od razu wbiłem na TeamSpeak'a MultiRPG i, i chciałem się dowiedzieć, o co chodzi, więc nie dowiedziałem się wtedy kompletnie nic i poszedłem sobie na Minecrafta, na Derpa sobie po prostu odstresować, odreagować sobie, pograć, pozabijać eziaków. Na drugi dzień wbiłem na forum Multi i napisałem apelację, bo dalej nie wiedziałem, za co mam bana, co się stało i w, w ogóle. Pisząc apelację, miałem nadzieję, że to pomyłka i zaraz mnie odbanują, ale nic bardziej mylnego. Na drugi dzień Suwi sprawdził moją apelację i napisał pod nią, że dostałem bana za handlowanie majątkiem serwera na PaySafeCard na jakiejś stronie Facebooka. Ja tak sobie pomyślałem, pierwszą myślę sobie pomyślałem, że może pomylił niki, albo ktoś się pode mnie podszył. Więc od razu wbiłem na TeamSpeaka i czekałem dobre ponad dziesięć godzin, ale nikt nie udzielił mi pomocy w tej sprawie. Więc w sumie z tej sytuacji, jak się potoczy, jeszcze wam wspomnę na następnych odcinkach, ale w tym odcineczku to było na tyle. Oczywiście możecie trzymać za mnie kciuki, że wrócę na MultiRPG. Ja będę się starał jeszcze o bana, będę się starał skontaktować z Suwim. A na koniec możecie mnie wesprzeć łapeczką i subikiem. Od dzisiaj ode mnie to było na tyle, więc siemano.